Zadanie czternaste. Ciąg A N jest określony dla każdej liczby naturalnej n większej równej jeden. Suma n początkowych wyrazów tego ciągu jest określona wzorem S N, no i tutaj mamy wzór, dla każdej liczby naturalnej n większej równej jeden. Oceń prawdziwość stwierdzeń. Pierwszy wyraz ciągu A N jest równy cztery oraz drugi wyraz ciągu A N jest równy dwanaście. No i teraz y, zobacz, my się nie możemy tutaj domyślać, <laughs> że ciąg jest arytmetyczny, czy tam jest geometryczny, jakoś porównywać tej, e, tego wzoru na sumę. No nie, oni nam nie powiedzieli, jaki to jest ciąg. Czyli to jest jakiś ciąg, <laughs> nie wiemy jaki. Tylko podali nam wzór na sumę. Więc y, jeżeli tutaj jest wyraz, tutaj jest numer wyrazu, to my możemy sobie przecież policzyć sumę jednego wyrazu, prawda? Czyli tym samym obliczyć już po prostu A jeden. No to tak zróbmy. A jeden to jest inaczej suma jednego wyrazu. Czyli za n będziemy podstawiać jedynkę, czyli będzie cztery razy dwa do pierwszej minus jeden, czyli cztery razy jeden, no czyli czwórka po prostu, tak? Czyli rzeczywiście pierwszy wyraz ciągu jest równy cztery, to jest prawda. Tylko teraz jak znaleźć drugi wyraz ciągu? No to znowu, jeżeli my mamy wzór na sumę, a policzymy sobie sumę dwóch pierwszych wyrazów, to ta suma to będzie wyraz pierwszy dodać wyraz drugi. Więc żeby policzyć wyraz drugi, ja będę musiała sobie później po prostu od sumy dwóch wyrazów odjąć wyraz pierwszy, tak? No albo od sumy dwóch wyrazów odjąć sumę jednego wyrazu, <laughs> na to samo wyjdzie. No dobra, czyli um, policzmy sobie S dwa i teraz pod n wstawiam po prostu dwa, czyli mam cztery razy dwa do drugiej minus jeden. Przypominam, że pierwszeństwo ma potęgowanie, czyli tutaj będzie cztery minus jeden. Najpierw teraz nawias, czyli razy trzy, czyli mamy dwanaście. Ale uwaga, to nie jest drugi wyraz. To jest suma dwóch pierwszych wyrazów. Czyli e, od dwunastki muszę odjąć czwórkę. dwanaście minus cztery to będzie osiem. Czyli ten drugi wyraz jest równy osiem, tak? No bo wzięłam sobie tutaj, e, zrobiłam dwanaście minus pierwszy, czyli cztery, czyli tu mi wyszedł wyraz drugi.
W takim razie jest to fałsz. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, ponieważ będą się tu pojawiały filmiki, które pomogą Ci w przygotowaniach do matury. Jeżeli tę maturkę piszesz za jakiś czas, no to e, po prostu na spokojnie sobie te zadanka oglądaj i, i się nie stresuj. Natomiast jeżeli tę maturę piszesz już w tym roku, no to jest troszeczkę mało czasu. Warto usiąść do tego wszystkiego i sobie popowtarzać, bo ta matura naprawdę nie będzie trudna, jeżeli sobie zrobisz chociażby te standardowe zadania, one się na maturach powtarzają, także jak złapiesz schemat, zrozumiesz, to będzie ok.